Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam edycję kolekcjonerską gry Age of Empires trzy, która była wydana yy, wszędzie w sumie, oprócz Polski. Edycja była wydana właśnie w takim wielkim pudle. Tu ma takie, z każdej strony ma takie zdobienia dookoła, taką ramkę tłoczoną. Tu z przodu też jest tłoczone logo. No, aha, jeszcze z tyłu. I z tyłu mamy informację, co znajduje się w tej edycji. A jest tego dość sporo. Pudło jest bardzo ciężkie. No i właśnie zdjąłem obwolutę. Pudło jest ciężkie. Tutaj też ma takie tłoczenia, jak i, jak i na obwolucie. Teraz tylko zniknęły oznaczenia platformy i takie pierdółki. A otwiera się w ten sposób. Środek biały, gruba tektura. I w środku na wierzchu mamy tak. Najpierw artbook. Spójrzcie, jaki gruby. Od razu powiem, ile stron. dwieście siedem. No i obejrzyjmy trochę grafik. Papier dość grubawy. Śliski. Mam parę grafik jeszcze z tych starszych wersji. Bogaty dość artbook widzę, matko, tu jest zdjęć, jak nie wiem, rycin i artów niewykorzystanych nawet.
No i dobrze. To był artbook. I teraz, ojejku, jak widzę, jest Player's Guide, czyli taki strategy guide z wszystkimi takimi yy, strategiami dotyczących każdej nacji. Wszystkie napisy oczywiście po angielsku, choć są też wersje przynajmniej niemieckie, nie wiem, francuskie chyba też i włoskie. Gdzie są inne napisy w innym języku. pięćdziesiąt jeden stron ma ten poradnik. Następnie mamy plakat ogromny. Ja nie wiem, jak, jak to pokażę. No to jest wielkie jak diabli, pół stołu. Zajmuje mi. To jest jeszcze napis, ale widać. For King, for Country, for Glory. A z tyłu niestety nic. <laughs> Fajnie się, fajnie się tu złożyło fory. To był plakat i teraz, nie, może z tej strony. Yy, pudełko z płytką Making of D V D. No są to filmiki na temat tworzenia gry Age of Empires trzy. Następnie nie ma wierzchu, dobra. Yy, płytka z demem z gry w takiej kopercie. No i taka płytka. Koperta jakaś taka sztywniejsza i twardsza niż te takie zwykle dodawane do, do teraźniejszych gier. Dalej mamy soundtrack. dwadzieścia, oj, to jakiś szary obraz jest, dwadzieścia siedem utworów. No i tu mam płyteczkę ładną.
Tu mamy znów pudełko z grą w edycji kolekcjonerskiej. Hmm, dobra, tu mamy produkt key. No i mamy raz, dwa, no i trzecia jeszcze jest pod spodem. Trzy płytki C D. Kolejne jest Quick Reference, czyli taki, taka karta szybkiego startu z wszystkimi, widzę, umiejętnościami zdobywanymi przez nację podczas gry. Tu mamy jakieś uzbrojenia, no i taka ściąga klawiszologia z wszystkimi skrótami w grze. No i na koniec instrukcja. Nie ma kodu, nie ma nic. Instrukcja czarno-biała, jak widać. Papier też śliski, nie, nie jest jeszcze z tych chropowatych, jak kiedyś były. Tu dali lepszy, no, aczkolwiek czarno-biały. No. No ale nie ma co narzekać, bo teraz te instrukcje to takie są, że szkoda gadać. To jest jeszcze grubachna. Ile ma stron? sto trzydzieści cztery strony. Także jest co czytać. No i mamy tutaj jeszcze tłoczenia w tym plastiku Age of Empires trzy i Ensemble Studios razem z Microsoft Game Studios. No i tu plastik trochę już wycierpiał, bo jest on dość delikatny. No i dobrze, to by było na tyle w tej edycji kolekcjonerskiej. Jak widać, trochę tego jest, sporo czytania i oglądania i słuchania przy okazji jeszcze. No i polecam tą edycję, jeśli macie jak ją kupić. No zwykle są na angielskim eBayu, tak w okolicach stu do stu pięćdziesięciu złotych, ale już gorzej jest z wysyłką, gdzie potrafi nawet drugie tyle kosztować. No i to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszam na kolejny unboxing i cześć!